Czołem. Dzisiaj taki materiał specyficzny. Zobaczymy, jak ten format się przyjmie, bo zauważyłem, że to się spodobało na prelekcjach w Bibliotece Miejskiej w Redzie, gdzie prowadzę właśnie zajęcia dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku i tam bardzo mocno się to przyjęło, zaczęto mnie prosić o szersze takie tematy, więc chcę poruszyć dzisiaj temat, który jakiś czas temu tam prowadziłem, mianowicie dlaczego postać Jezusa de facto zniknęła ze świąt poświęconych upamiętnieniu Jego narodzin. Bo jeżeli spojrzeć na dzisiejsze czasy, to ja to widzę też po sobie, nie obchodzi się świąt Bożego Narodzenia w kontekście w zasadzie religijnym. Nie, to jest bardziej już takie odklepać. Ja tu widzę kilka czynników i od razu zaznaczę, że to nie będzie diss tylko i wyłącznie na Kościół, ponieważ ja powiem jedno, ja mam bardzo na bakier z instytucją Kościoła katolickiego, czy w ogóle religiami, natomiast jestem osobą wierzącą i zauważyłem, że jestem osobą jeszcze głębiej wierzącą w momencie, kiedy odczepiłem się, znaczy odciąłem pępowinę od tego, co mówią z ambony, bo tam leci bardzo często ostra propaganda. Nie mówię, że wszyscy duchowni tacy są i nie mam na myśli tylko księży katolickich, ale ogólnie mam na myśli w ogóle kapłanów, kapłanki, tak? No bo też mamy kobiety, które są kapłankami. I to jest całkowicie normalne, nie widzę w tym problemu. Widzi w tym problem pewne osoby z góry, które chcą utrzymać po prostu patriarchat w religiach, bo Bóg był mężczyzną. No, udowodnij mi to. Udowodnij mi to, że Bóg był mężczyzną. Bo Biblię na pewno nie napisał Bóg. Tak? Czy Stwórca, czy Allah, czy tam ktokolwiek inny. Mahomet był prorokiem. Więc wiecie. Także chciałbym tutaj na przykładzie właśnie takiej popkultury, zjawiska popkultury, pokazać, jak umiejętnie przez lata z świąt Bożego Narodzenia, chrześcijańskich świąt Bożego Narodzenia, ponieważ zauważmy, że te święta obchodzą nie tylko katolicy, tak, tylko ogólnie wszystkie wyznania chrześcijańskie, wycięto umiejętnie ten wątek religijny, a w zasadzie wycięto postać Jezusa i zastąpiono go Mikołajem z dolarem. Tak?
Jeżeli oczywiście Wam się spodoba taki format, no to takie pogadanki, to wtedy zaproponujcie w komentarzach ten. Dobra, przejdźmy do meritum. A więc tak, Święta Bożego Narodzenia są bardzo hucznie obchodzone na całym świecie. Wynika to z tego, że Europa, jako Europa będąca kraj, złożona z krajów chrześcijańskich, zarówno katolickich, prawosławnych, grekokatolickich, anglikańskich, protestanckich i tak dalej, to wszystko jednak są chrześcijanie. Ta Europa robiła ogromną kolonizację, a więc mamy katolików, prawosławnych, protestantów, powiedzmy te trzy grupy, które kolonizowały świat. Obie Ameryki, Australia, część Azji, Indie i tak dalej. W rezultacie narzucano oczywiście w koloniach wyznanie w jedynego słusznego Boga. Zresztą nie robili tego tylko chrześcijanie, muzułmanie przecież również podbijając nowe tereny, narzucali często swoją wiarę. I tutaj warto zaznaczyć, że różni władcy na przestrzeni wieków różnie do tego podchodzili. Niektórzy tolerowali inne nacje, na przykład między innymi w Polsce, w Rzeczpospolitej Obojga Narodów, była dość duża różnorodność wyznaniowa, ponieważ prawo pozwalało na nią i byli zarówno oczywiście chrześcijanie, ale też byli na przykład muzułmanie, czy byli Żydzi, tak? Więc i była mimo wszystko przez długi czas zgoda pomiędzy tymi nacjami. Oczywiście też były wewnętrzne niesnaski, to nie tak, że było kumbaya, ale jednak to jakoś wszystko działało. Natomiast trzeba też pamiętać, że Kościół przez stulecia, w zasadzie to tysiąclecia, a stulecia powiedzmy, tak, bo Kościół ma, ten chrześcijański ma jakieś 2000 lat, natomiast przez większą część tego czasu miał ogromny wpływ na politykę, wręcz rządził większością krajów, był ściśle połączony z władcami i tak dalej. Zaczęło się to z czasem zmieniać, jednak Kościół oczywiście nie odpuścił, no tą całą chrystianizację, etc. Natomiast największa zmiana zaczęła następować w XIX wieku. Wtedy mamy, wiecie, wielką rewolucję pod kątem przemysłowym, pod kątem właśnie przemian społecznych, zaczyna się pojawiać kształcenie i tak dalej. Oczywiście dalej wielu, znaczy duchownych, trzymało w rękach naukę, więc też przekładali odpowiednie rzeczy. W odpowiedni sposób, tak? Więc ta chrystianizacja za pomocą miecza po prostu była w różnych formach. Jednak w pewnym momencie pojawił się pewien przełom. Mianowicie Dickens w 1843 roku wypuszcza opowieść wigilijną. Wypuszcza ją tylko po to, żeby spłacić długi karciane. Książka okazuje się sukcesem, ale co w niej Dickens wyciął? Wyciął z niej religię. Przedstawił uniwersalne wartości moralne, utrzymując to w duchu chrześcijańskim, ale postawił na trzech mędrców, których zobrazował w trzech duchach. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, która może się wydarzyć, ale nie musi. Przeszłość, którą przeżyliśmy, której nie możemy już zmienić, jednak możemy wyciągnąć z niej wnioski. Teraźniejszość, którą kształtujemy i ona wypływa z tego, jakie były wydarzenia w przeszłości i czy się wyciągnęliśmy z nich lekcje, czy nie, oraz kształtuje tą przyszłość, która nadejdzie kiedyś, ale to od nas zależy, jak ona będzie wyglądać. To był genialny ruch. I nigdzie w tym nie ma Jezusa na pierwszym planie. Nie. Są uczucia, są wartości moralne, jest rodzina, empatia, pokazanie różnic w klasach społecznych i jak można, co jest bardzo ważne, jak można z niższej klasy społecznej wyjść wyżej. Postać Ebenezera Scrooge'a jest tego idealnym przykładem. Facet, który musiał jako dzieciak harować, żeby pomóc spłacać rodzinie długi ojca, który wylądował za to w więzieniu dla dłużników, tutaj nagle zaczyna się dorabiać. Ale ta żądza pogoni za złotem sprawiła, że zatracił się w tym całkowicie i przestał patrzeć na wszystko inne i stracił serce. W efekcie czego stał się zgorzkniały, stał się chciwy. I jego wspólnik, który zmarł wiele lat wcześniej, w noc wigilijną przychodzi, żeby pomóc mu naprawić, żeby móc odkupić grzechy, póki ma jeszcze czas. Coś genialnego. I zobaczcie, tam jest wątek religijny, jest ten Jezus, jest pokazany gdzieś tam w tle, w scenografii, ale nie ma go na pierwszym planie. Na pierwszym planie mamy starca, który jest wredny i który się zmienia, wyciągając naukę ze swojej przeszłości, widząc, jak ona wpływa na teraźniejszość i jaką może to stworzyć przyszłość. On się zmienia, bo ktoś mu pomaga to zrobić, pomaga mu przejrzeć na oczy. Wskazuje mu palcem, analizując też całą sprawę. I to jest fenomenalne.
I teraz pamiętajmy, to stworzył Anglik. Anglicy to protestanci, wrodzy katolików, połowa XIX wieku. Jeszcze pamiętajmy, że w Anglii jest bardzo, zresztą w większości Europy jest ostry podział klasowy. Zresztą w Anglii on się najdłużej utrzymał. Ten podział klasowy nawet po dziś dzień potrafi jeszcze uderzać. Tak? Ten cały rasizm, etc. A ta opowieść pokazuje, jak to znieść, że nie ma znaczenia majątek, ma znaczenie rodzina. I teraz nie da się tego podważyć. Jeżeli ktoś był innego wyznania niż protestanckie, no nie mógł tego podważyć. Nie dało się. Efekt był taki, że opowieść wigilijna momentalnie zyskała na całym świecie. Bardzo, bardzo szybko zaczęła się rozwijać i promowała po prostu wartości uniwersalne. Natomiast jest jeszcze jedna ważna rzecz. 20 lat przed opowieścią wigilijną Clement Clarke Moore wydał wiersz Noc Wigilijna. I on zmienił jedną rzecz. Bardzo ważną rzecz, która będzie miała znaczenie w XX wieku. A mianowicie zmienił postać świętego Mikołaja z Miry. I dotąd, to pamiętajmy, był biskup Kościoła katolickiego. A on w tym momencie zmienia go na postać mityczną. Na postać dobrodusznego, takiego staruszka z bujną brodą, sporym brzuchem, który mieszka na biegunie północnym, otoczony elfami, budując zabawki i rozdaje je dzieciom, tworzy, żeby była ta radość na ustach. Więc wiecie, połączono znowu wartości uniwersalne z folklorem. No i nie dało się tego storpedować, chociażbyśmy chcieli. I w tym momencie zaczynały te dwa obrazy coraz bardziej przenikać w świadomości Europejczyków, a co za tym też idzie, co jest istotne w koloniach. Pamiętajmy, że mówimy o Anglii. W obu wypadkach mówimy o Anglii, a Anglia w XIX wieku była ogromnym imperium kolonialnym, tak? Przecież dopiero to imperium kolonialne zaczęło im upadać w połowie XX wieku, po II wojnie światowej. Więc my mówimy o sytuacji, gdzie oni mieli gigantyczny wpływ na tą Europę kolonialną, której krzewiono chrześcijaństwo. No i nagle ci ludzie, w których wmuszano wartości religijne, którym niszczono ich kulturę na rzecz tej jedynej słusznej religii, tego obrazu jedynego Boga, dostali coś zgoła innego. No i teraz weź im się przeciwstaw. Tutaj masz coś, co pokazuje, że trzeba kultywować wartości uniwersalne, a jednocześnie jest odarte z tej właśnie maksymalnej otoczki tego Jezusa, który głównie kojarzył się ludziom z Jezusem przybitym do krzyża, ponieważ najważniejszym świętem nie jest w chrześcijaństwie nie jest Boże Narodzenie, a Zmartwychwstanie, Wielkanoc. To jest najważniejsze święto. A zobaczcie, jak w dzisiejszych czasach Wielkanoc jest dużo bardziej marginalizowana od Bożego Narodzenia. No i w tym momencie mamy 1930 rok i Coca-Cola wprowadza swojego świętego Mikołaja, tego w czerwonym kubraczku, którego znamy do dziś, wykorzystując go jako maskotkę marketingową. I w tym momencie zauważcie, że w tym okresie międzywojennym, gdzie mamy dalej te różne tarcia społeczne, religijne i tak dalej, jest burzliwy ten okres, dostajemy my jako społeczeństwo siedzące w kryzysie, ciężkim kryzysie, 1930 rok to jest, się zaczyna w zasadzie ten gigantyczny kryzys, który potrwa przez wiele lat w Stanach Zjednoczonych, dostajemy coś ciepłego, odartego tak z religii, ale nadal w tej religii siedzącego. I później na przestrzeni lat, po całych tych burzliwej pierwszej połowy XX wieku, kiedy świat zaczął w pewnych regionach powoli lizać rany, no nie licząc tam pewnych regionów Azji, gdzie dochodziło do masakry w zasadzie do lat 70., bo przecież lata 40. i 50. To tam jest rzeźnia, potem lata 60., początek 70. to mamy Wietnam. Więc ten świat chrześcijański jest zmęczony tym wszystkim. Ma dosyć po prostu tej ciągłej rzezi, że w imię Boga to robimy. No i idealnie to zagospodarowało amerykańska popkultura. I nie tylko amerykańska, europejska też. Filmy, książki, animacje, książeczki dla dzieci. Zauważcie, wszędzie tam, później wystawy na sklepach, ozdoby świąteczne, wszędzie tam propagowano to, co mamy w opowieści wigilijnej. Czyli wyciąganie nauki z przeszłości, aby zmienić tą teraźniejszość w coś lepszego i dać świetlaną przyszłość następnemu pokoleniu. Brzmi logicznie, nie?
I krok po kroku zaczęto w ten sposób wycinać Jezusa z jego własnego święta, ze święta jego narodzin. Gdzie jeżeli pójdziemy obecnie, ba, jeżeli tak naprawdę spojrzymy od lat 80. XX wieku, to Jezus zaczyna się robić coraz bardziej marginalny. Myśmy zachłysnęli się też kulturą Zachodu, która jest mocno konsumpcyjna. Amerykanie okupowali przecież Japonię po II wojnie światowej, tam też przecież święta Bożego Narodzenia mocno weszły, ale one mają właśnie taki charakter, taki rodzinny, randkowy, etc. Czy to jest dalekie tak naprawdę od naszego? Przecież my w święta idziemy do kościoła, żeby odklepać. I niestety wielu duchownych nie pomaga. Ja przestałem chodzić właśnie do kościoła z moją żoną. Przestaliśmy w sensie chodzić do kościoła parę ładnych lat temu, kiedy po przegranej, kolejnej przegranej walce o dziecko usłyszeliśmy z ambony właśnie w święta Bożego Narodzenia, i to nie z jednej ambony, że dzieci rodzą się tylko w tych rodzinach, w których Bóg chciał, żeby przyszły na świat. I mi się przypomniała cała ta patologia, która ma masę dzieci. Serio? Jak można coś takiego powiedzieć? I on przy... To nie jest, wiecie, to nie jest pojedyncze takie hasło, ale oni przy takiej narracji, złej narracji, odpychają od siebie ludzi. Dlaczego w wielu krajach tak zwanego Zachodu kościoły świecą nieraz pustkami? Ponieważ sami duchowni wykazali się pazernością, wykazali się tą swoją nadmierną propagandą. I podobnie robi lewa strona, też są strasznie pazerni i propagandowi. I ludzie są tym zmęczeni. I nam brakuje takiego ducha świąt, jak opisał to Dickens w opowieści wigilijnej. Tego nam brakuje. Zostało to zastąpione Mikołajem Coca-Coli z dolarami na oczach, który tylko mówi kup, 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 kup. Bo liczą się te prezenty. Jak ja widzę po wielu dzieciakach obecnie, czy nastolatkach, nawet dorosłych ludziach, byle jak najwięcej kupić. Nie spędza się tych czasów z rodziną po to, aby powspominać przeszłość, aby poopowiadać, co się u nas dzieje, bo się dawno nie widzieliśmy, aby poplanować wspólnie przyszłość. Nie. Liczy się tu i teraz. Liczy się nastawiony na chama stół, liczy się jak najbardziej bogato ubrana choinka. Staliśmy się Scrooge'ami.
Staliśmy się Scrooge'ami w jego wypaczonej wersji. Nie chowającymi się w samotności, tylko zbyt ekspresyjnie pokazującymi, patrz, mnie stać. Patrz, co ja mam, patrz, jak tutaj jest, nie? I cały czas fałszywe poklepywanie się. A potem o sobie zapominamy. Na kolejny rok. Ewentualnie pół roku, aż do Wielkanocy, gdzie tylko no cześć, cześć, nawzajem, nawzajem, koniec. Jeżeli spojrzymy na filmy poświęcone świętom, to bardzo dużo z tych komedii romantycznych, etc. pokazuje właśnie, że ludzie są samotni. Ba, tegoroczny hit Netflixa świąteczny, czyli Tamte Święta, idealnie pokazuje, jak ta samotność wygląda, jak my tylko patrzymy właśnie, bo musi być to, bo musi być tamto, bo tradycja, bo tradycja. Nie patrzymy na przyszłość, nie żyjemy teraźniejszością, nie wyciągamy nauki z przeszłości. Nie uczymy się tak, jak się nauczył ostatecznie Scrooge. Zapomnieliśmy o tych trzech duchach. Zapomnieliśmy o tym, po co Jezus przyszedł na świat. I owszem, ja się zgadzam. Religie chrześcijańskie, i nie tylko one, wykorzystały postać Jezusa na swój użytek, wypaczając Jego słowa. Chociażby tą przypowieść o wdowim groszu, czy synu marnotrawnym. Bo jeżeli spojrzymy na to bardzo chłodno, z boku, to Jezus był imigrantem urodzonym w rodzinie, która nie miała domu, musiała uciekać przed prześladowaniami, przed rzezią, tak, a propos, widzimy, co się dzieje na całym świecie. Odmówiono im tak naprawdę miejsca w gospodzie, więc musiała rodzić w stajence, w brudzie, w bólu, w samotności. Czy nie brzmi to znajomo? Bardzo, patrząc na dzisiejsze czasy. Gdyby Jezus miał na nowo się narodzić w naszych czasach, to obstawiam, byłby jakimś syryjskim albo w ogóle w sensie z krajów arabskich imigrantem z rodziny chrześcijańskiej, bo tak, wśród Syryjczyków mamy bardzo dużo chrześcijan. Ja nawet na studiach, jak studiowałem przez 2 lata historię, to poznałem Syryjkę, która pochodziła z rodziny chrześcijańskiej. I ta rodzina przeprowadziła się do Polski właśnie uciekając przed prześladowaniami. W efekcie czego dziewczyna, mimo że się urodziła w Syrii, biegle mówiła po polsku. Więc wiecie, Jezus, mówiąc wprost, był lewakiem. To, co głosił, nie podobało się przecież ówczesnym władzom kościelnym. Czy gdyby narodził się w dzisiejszych czasach, byłoby inaczej? Nie, byłoby dokładnie tak samo. Byłoby dokładnie tak samo.
Więc sam Kościół wykreślił Jezusa, zniekształcając jego formę i zniechęcając do siebie, do instytucji, do religii innych. Natomiast korporacje nie śpią, chcą zarabiać, ludzie są zmęczeni, są zagubieni, a więc wykorzystano przepiękną opowieść, przepiękne dzieło literackie stworzone przez Dickensa po to, aby na tym maksymalnie zarobić. Plus dorzucono tego nową wersję postaci Mikołaja, bazując na wizerunku stworzonym w wierszu. Voilà. I mamy dzisiejszy obraz komercyjnych świąt zupełnie odartych z elementu wiary, radości, z religii, odarty z tego, czemu rzekomo oddajemy pamięć lub Boże Narodzenie. Nieważne, czy wierzymy, czy nie wierzymy w życie po śmierci, czy jesteśmy chrześcijanami takimi a takimi, czy jakiegoś innego wyznania. W ogóle. Ale ten czar tych świąt, tego ducha świątecznego zupełnie zniknął. Zastąpiły go głupkowate filmy, wypchane po brzegi galerie, przebrani i często przypici Mikołajowie w czerwonych kubraczkach. Czy to jest tak naprawdę najważniejsze? Więc wiecie, w taki prosty sposób zlikwidowano Jezusa ze świąt poświęconych Jego urodzinom. Zatem ja wam życzę tych ciepłych świąt, żebyście spędzili go z tymi, na którym wam zależy i którym zależy na was. Żebyście mieli chociaż jedną taką osobę. Żebyście wyciągnęli naukę z waszej przeszłości i budując obecną teraźniejszość, mogli z niej stworzyć przyszłość, z której będziecie dumni wy i ci, którzy was poznają. Także tu nie chodzi o religię. Tu chodzi o nas samych. Tu chodzi o to, aby spędzić razem ten czas, żeby móc sobie wybaczyć jakieś przeszłe rzeczy, aby móc spróbować na nowo ukuć coś razem, pójść do przodu i po prostu pokonać samotność. Bo najgorsze, co może być, to samotność. I ta samotność może mieć bardzo dużo różnych oblicz. Bardzo dużo. A obecnie największą samotnością, w mojej opinii, jest konsumpcjonizm. Jest to, że tylko bierzemy i nic nie dajemy od siebie. Że stajemy się takimi Scrooge'ami. To tyle w tym materiale. Ja będę chciał więcej takich materiałów prelekcyjnych zrobić. Mam w planach na przyszły kwartał parę takich zaprojektowanych. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Na razie dajcie mi kilka jeszcze przygotować. Natomiast ja Wam życzę wesołych świąt, radosnych świąt i żebyście nie byli sami. Hej!